Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robienie przecieru pomidorowego. Jak widzicie, jeszcze tutaj żadnych pomidorków nie ma, ale jest już wszystko przygotowane, całe stanowisko. Jak co roku używam takiego oto, takiej oto wyciskarki do soków. Przez to pozbywam się, przez to urządzenie pozbywam się skórek i, i nasionek. No, tutaj będzie już wszystko ustawione, do tego będzie lecieć przecier pomidorowy. To później będzie redukowane na, na, na kuchni indukcyjnej, którą tutaj w kuchni mam. Tutaj już mam przygotowany, przygotowaną wagę na zważenie największego pomidora. Mam nadzieję, że pobiję jakiś rekord, nie wiem, z tamtego roku albo z poprzedniego roku. Zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj będzie myte wszystko. Oczywiście rękawiczki. No, a to biorę ze sobą i idę zbierać do tego pomidorki. Patrzcie, jakie piękne okazy. Ja nie mogę. Świetnie. Dobra. To sobie muszę wziąć i przygotować tak. Raz. Dwa. O, jaki pająk. Tu następna. O, i tu trzeba będzie większą. Dobra. I jeszcze jedna. Ciach. No i pięknie. Patrzcie, co tu się stało. Ej, żuczku. Ja muszę inaczej go wziąć. Żuczku. Pobudka. Wiem, że dobre pomidorki, ale moje. Ej. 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 Co, on zasnął? Zasnął. Dobra, tego pomidorka ci zostawię. Wchodź z powrotem. Dobra, śpij sobie dalej. Ale inne pomidory dzisiaj zabieram. Jeszcze pokażę wam pięknego pajączka, który się tutaj zadomowił. O nie, już ucieka. Tak. Niestety, ale będę musiał ci... No, to co za muchy jakieś tutaj. Niestety będę musiał ci tą pajęczynę Zniszczyć, bo muszę się tam dostać po tego wielkoluda. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Hmm, hmm, hmm. Ale piękne te pomidory są. I tych koktajlówek też dzisiaj będę musiał wszystkie powyzbierać. Ja nie mogę. Patrzcie to. Świetnie to wygląda. No i oczywiście dzisiaj podlewanie. I to takie konkretne. Bo już widać, że strasznie sucho jest. No i tak samo dzisiaj w planach mam przyniesienie tej terakotowej armii papryk tutaj do środka. No ale na razie tutaj nie chciałem wziąć i tutaj nic wkładać. To na zewnątrz, bo to nie będzie potrzebne. Te chwasty wszystkie wrzucam. Jak widzicie, pomidorki się skończyły. O, się skończyły. Będzie trochę miejsca, żeby postawić te wiaderko. Już się zrobiły jakieś takie kulfony z tych, z tych ogórasów. O, patrzcie, jakie dziwactwa rosły. A tu gorąco. No i papryczki. A po ostatnim podlewaniu trochę się pobrudziły, bo chlapałem tutaj wszędzie, gdzie tylko się dało. Ile tu much jest, masakra. Latają tu wszędzie, jak już wleciały, to mają problem, żeby stąd wylecieć. A najgorsze jest to, że są tutaj też te, te muchy, te, które gryzą bardzo mocno. O, coś tutaj widzę, że się chwieje. Jak pięknie tu się zrobiło. No, bardzo ładnie. O, patrzcie, tę, tą paprykę. Ja. Będzie wielkolud. Tak samo tutaj już pięknie jest. Ale nie o paprykach dzisiaj, chociaż i tak, i tak muszę tutaj wam pokazać parę krzaczków. No tu jakieś chwasty znowu. Patrzcie to. Przepięknie. Się nie mogę doczekać, aż się zaczną wybarwiać. Zobaczcie to. Tylko tak. Tutaj na dniach będę musiał wziąć jakiś patyk wykombinować, bo już się krzaczek zaczyna kłaść. O, już to będę musiał zrobić. Nawet za chwilę. Ale się pocić zaczyna, masakra. Dobra, zbieramy pomidorki.
Hmm. Tak sobie myślę, żeby nie przynudzać. No i, no właśnie, potrzebowałbym do tego dwóch rąk. Tak to bym sobie wziął kleszcze, bym sobie ścinał. O, tak to zrobię. Dobra, to poczekajcie chwilę. Ta, tarara. Chyba gotowe. Chyba udało mi się ustawić. Stoi to na ziemi, więc jak wiatr zawieje, to się może przewróci. Cześć wszystkim. No i mamy to. Takimi kleszczami przycinam, że obcinam to. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, ale trzeba się z tym bawić. Bardzo ładnie. To jeszcze zostawię. No dalej. O, ale mięciutkie. Pierwszy pełny. O, pierwszy olbrzym. Ale dziwny pomidor. Patrzcie. O, jeszcze muszę dojrzeć trochę.
Zostawiam. O kurde. Hmm. Jakoś się muszę tu dobrać. Przykro mi, pajączku.
Jak widzicie, chwila tutaj, chwilę jestem, jestem już cały mokry. No ale patrzcie. Mam tak. Raz, dwa, trzy. Tu są giganty. Tu są tak jakieś czarne. No i zrobiłem jak na razie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć krzaczków. Tu jeszcze są jakieś malutkie czerwone. O, dwa. Ale to będzie do zjedzenia za chwilę. Na pewno nie pójdzie na przecier. I teraz tak, zostały mi jeszcze te giganty. I tutaj to wszystko. Chyba najwięcej zabawy będzie z tymi koktajlówkami, żeby to wszystko wyzbierać. No ale tak myślę, że najpierw wezmę i te wszystkie pomidory, które tutaj są, najpierw przemielę, a później będę zrywać dalej. Tak zrobię. Jak wam się podoba moja koszulka paprykowa? Już cały mokry jestem. Dobra, trzeba to zabierać i robić przecier. Przenosimy się do kuchni.